Tak aktualnie wygląda pięciu najlepszych znajomych na moim głównym koncie w Brawl Stars, których mam dodanych. Jeśli chcesz dołączyć do listy moich znajomych, to masz taką okazję, bo dzisiaj z tego odcinka dodam dwie osoby i możesz to być właśnie ty. Więc co zrobić, żebyś tutaj był na moim koncie w znajomych? Po pierwsze i bardzo ważne, trzeba zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, dobijamy tutaj dużo lajkaczy. Oprócz tego zostawić suba na moim kanale, też jest to bardzo ważne i będzie sprawdzane. A kolejna rzecz to mieć wpisany kodzik torii w sklepie Brawl Stars, o tym nie zapominajcie, bo kody się wypisują co tydzień i co tydzień trzeba je wpisywać po raz kolejny, więc z góry dziękuję, jak wpiszecie. No i w komentarzu napiszcie swoje I D, żebym miał jak was dodać. A ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Starsowego Q and A na moim kanale. Dzisiaj czas na nowe pytania związane z nową aktualizacją. Te pytanka oczywiście zadawaliście mi wy i jedno z nich między innymi dotyczy nowego sposobu, przez którego możecie dostać bana w Brawl Stars i ten sposób jest dopiero od tego update'u, wcześniej go nie było, więc musicie o nim wiedzieć, bo coś czuję, że no jakaś część z was mogłaby właśnie przez to stracić swoje konto w Brawlu na jakiś czas. Oglądajcie do końca, żeby nic nie przegapić, bo ogólnie wszystkie pytanka są mega ciekawe. Pytanie numer jeden, o co chodziło z tym hiperdoładowaniem do P A M? Okej, ten bug był już chyba z dwa czy trzy dni temu, ale cały czas mnie o niego pytacie, więc jak wygląda sytuacja? Teraz jak to nagrywam, jest już to naprawione, nie da się kupić tutaj hiperdoładowania do P A M, jest przy nim odliczanie zegarowe, ale dwa dni temu, gdy wyszedł update do Brawl Stars, no to normalnie można było od razu wejść sobie w Pamkę i kupić tą hiperkę. Tylko największy hit jest taki, że no przecież Pamka nie dostała jeszcze hiperdoładowania w tej ostatniej aktualizacji, więc dlaczego nagle tutaj to działało i dało się to kupić? Był to bug, no bo w grze ta hiperka nie działała już tak, jak miała działać i nie było to w ogóle hiperdoładowanie, tylko bardziej po prostu moc wasabi, którą ma Pamka, i to był taki bug. Twórcy przez pomyłkę to wprowadzili, nie chcieli tego. Oczywiście szybko to naprawili, ale w tym czasie kilka osób już zdążyło je zakupić za pięć tysięcy monet. No i tutaj stał się duży problem. Bardzo możliwe, że jak już nagrywam ten odcineczek, to wiadomo, co te osoby dostaną w zamian za to, że kupiły to hiperdoładowanie, a zostało ono im zabrane. Najprawdopodobniej będzie to po prostu zwrot monet, że otrzymacie pięć tysięcy monet zwrotu. Z tego co słyszałem przez chwilę, niby było też tutaj hiperdoładowanie do Shade'a, ale nie wiem, czy to było prawdą, czy nie, bo teraz totalnie już tutaj nic nie mamy w tym miejscu na hiperkę. A my lecimy już sobie do drugiego pytanka. Czy kupujesz dostęp do Jae-Jonga? Okej, przedwczesny dostęp do Jae-Jonga wleciał tam wczoraj czy przedwczoraj. No i generalnie zadymiarz ten jest rzadkości mitycznej. Troszkę jednak ten dostęp kosztuje, ale nie zmienia faktu, że normalnie pewnie bym go kupił, lecz jest jeden problem, dlaczego go nie zakupiłem i nie zakupię. Gdy ten zadymiarz wychodził w przedwczesnym dostępie do sklepu, no i w sumie nawet teraz, no to mnie nie ma totalnie w domu. Jestem na wakacjach w Egipcie, jak wiecie, i po prostu no nawet nie miałbym jak nim grać, nie miałbym jak robić wam live'ików z grania i wbijania go, więc bez sensu, żebym go kupował i po prostu na razie go odpuściłem. E, odblokuję go sobie za kredyty. Propos tej postaci jeszcze jej nie testowałem, więc może szybko sobie sprawdzę tego Jae-Jonga. Tak on wygląda z tym skinkiem nowym, w ogóle jest bardzo ładny. Mamy tutaj, moi drodzy, oprócz tego też tytuł Amor Fati. Ej, jakiś dziwny taki, ale fajna ikonka. Czy to są bańki? Chyba tak. Szybko go sobie przetestuję w gierce na jednym z nowych trybów, a wy dajcie znać w komentarzu, e, czy już tego Jae-Jonga właśnie macie kupionego w przedwczesnym dostępie, czy nie. Ja tutaj mam jeszcze do niego mutację, więc ciężko mi go tak będzie tutaj testować, no bo z mutacją jest o wiele mocniejszy, nie? I to jest zupełnie inny zadymiarz, jak macie do niego, no nie mutacji, tylko moc wasabi, sorry, myli mi się to. Ale generalnie sama postać w sobie jest fajna, em, podoba mi się, zwłaszcza właśnie z tą mocą wasabi jest strasznie mocny. Em, ma też całkiem ciekawego ulta, em, który sporo daje, więc normalnie na pewno bym go kupował. Za to propos przedwczesnych dostępów na pewno kupię case, gdy będzie wychodziła wcześniej, no i też myślę, że rozdam jeden taki pakiet z case dla kogoś z was, kto subskrybuje mój kanał. Dlatego jak jeszcze mnie nie subskrybujecie, to naprawdę polecam tego suba zostawić. Kiedy będziesz miał tego króla Franka i jaki kolor w końcu weźmiesz? E, no w sumie to już miałem go kupować jakiś czas temu, ale jakoś tak zatrzymały mi się tutaj punkty e, na czternastu tysiącach i brakuje mi równego tysiaka, więc no pewnie jak wyjdzie nowy karnecik albo przedwczesny dostęp właśnie tutaj case, e, to od razu wtedy będę miał punkty uzbierane i któregoś z tych oto tutaj sobie zakupię zadymiarzy. No i zastanawiacie się pewnie którego, czy wybrałem czerwonego czy niebieskiego. W końcu podjąłem decyzję i już wiem, drodzy widzowie, wezmę niebieskiego. Już wam mówię dlaczego. Jako sam kolor bardziej mi się podoba czerwony, ale ten niebieski o wiele lepiej pasuje do ataków, bo te ataki są takie granatowe, no i to idealnie do niego pasuje, stąd też właśnie jego sobie kupię. Zastanawiałem się jeszcze, czy nie poczekać na Wiedźmę Mandy, bo ona też będzie za punkty. Jak wszystko wydam na te skiny do Franka, no to już nie będę mógł jej kupić, albo na Pekkę Asha, bo on też ma wejść. Ale zdecydowałem, że w pierwszej kolejności wolę kupić skina do Franka, bo to jest najdroższy skin w grze i chcę mieć takiego. Której z postaci to nie ma mocy wasabi najbardziej żałujesz, że nie dostała? Mega ciekawe pytanko, no bo jak wiecie, mamy tylko sześćdziesiąt mocy wasabi, no a zadymiarzy w Brawlu jest troszkę więcej. No i powiem wam tak, dla mnie najważniejsze jest to, że Spike ma moc wasabi i z tego się cieszę. Ale udało mi się znaleźć grafikę u ziomeczka Eclair Bleu, gdzie wrzucił wszystkie postacie, które właśnie mocy wasabi nie dostały. No widzicie, rzeczywiście jest ich sporo. I powiem wam tak, no na pewno w pierwszej kolejności chciałbym, żeby Griff dostał, to by było naprawdę spoczko, lubię tego zadymiarza i szkoda, że on nie ma. E, szkoda też, że Chester żadnej nie dostał, to jest troszkę dziwne, e, no bo Chester ostatnio był często wybierany właśnie do tego typu rzeczy. Bardzo, ale to bardzo żałuję, że Grom nic nie dostał, bo to jest mój ulubiony thrower, więc no szkoda. I w sumie śmiesznie by też było, jakby Kit dostał, a też jej nie ma, no to, to chyba takie postacie wybieram. Czy słyszałeś o czerwonej kartce w Brawl Stars? O co z tym chodzi, moi drodzy? To jest nowy sposób na bana i tak słyszałem o tym. Dowiedziałem się o tym ostatnio od twórców Brawl Stars, że w ogóle coś takiego istnieje i że wprowadzili to w tej aktualizacji. Myślę, że mało kto z was wie o tym nowym sposobie na dostanie bana w Brawlu, a warto o tym wiedzieć. Tworzymy sobie drużynę i ktoś na przykład do was dołączy i na czacie drużynowym napiszecie jakieś przekleństwo lub po prostu obraźliwe, brzydkie słowo, to twórcy wprowadzili nową rzecz. Nie dość, że dokładnie to badają, dokładnie to sprawdzają i mogą łatwiej wyłapać, że tak się zachowujecie. To dodatkowo jak was wyłapią, że coś takiego robicie, że tak brzydko piszecie, to dostajecie bana na początek na dwa dni, czyli tak zwaną czerwoną kartkę. Dostajecie takie powiadomienie, jak tutaj widzicie. No i tam twórcy mówią, że ze względu na tutaj brak tych waszych zasad behawioralnych, że no nie piszecie tutaj za ładnie i to jest niekulturalne, a wręcz obraźliwe dla drugiej osoby, dostajecie bana na dwa dni, na początek na dwa dni, bo później jak znowu będziecie coś takiego robić, to kara może się powiększać, powiększać, aż może dojść do całkowitego bana na konto. Przez te dwa dni oczywiście totalnie nie możecie wchodzić do Brawla, nie możecie w ogóle grać i tym podobne, więc no myślę, że nie warto tak pisać i pamiętajcie, żeby zachować kulturę. Kolejne pytanie, czy zrobisz swój quiz trio zadymiarzy? O co w tym chodzi, widzowie? Znajdujemy się teraz przy takim specjalnym quizie. Mamy taką tarczę i ja widziałem, że to jest bardzo popularne ostatnio na Twitterze, Reddicie i tak dalej i każdy robi własne takie. Pisaliście mi, żebym też zrobił, nie ma problemu. Mamy tu wszystkie tria z Brawl Stars i naszym zadaniem jest zaznaczyć na fioletowo nasze ulubione trio. Na niebiesko trio, które kochamy.
Na zielono trio, które lubimy, na żółto takie, które jest dla nas neutralne, nie jesteśmy jakimiś fanami, ale też nie hejterami. Na pomarańczowo takie, którego nie lubimy, a na czerwono takie, które hejtujemy. Więc zaczynamy od mojego ulubionego na fioletowo. No i oczywiście, że będzie to to ze Spike'iem, no widzowie, musimy tutaj od razu zaznaczyć, jak mógłbym nie wybrać tria, gdzie jest Spike. Następnie na niebiesko zaznaczamy trio, które kochamy. Okej. I powiem wam szczerze, że tutaj muszę się troszkę bardziej zastanowić. Ja chyba, mm, raczej to będzie to trio halloweenowe. Uwielbiam po prostu klimat halloweenowy, wbrew, no wręcz kocham po prostu halloweenowe update'y w Brawl Stars, więc dlatego wybieram Emz, Franka i Mortisa. Nie dlatego, że jakoś bardzo lubię nimi grać, tylko po prostu za sam klimat tego. Em, więc myślę, że tutaj zasługują na wyróżnienie. Teraz trio, które lubimy, na zielono trzeba zaznaczyć. Hmm, co my tu ciekawego mamy? Jest też kilka takich fajnych. Kurczę, macie jakiś pomysł, widzowie? Ja chyba to, e, dinozaurowe, bo ono mi się tak fajnie kojarzy z wakacjami. E, dlatego mogę dać, że je lubię. Możliwe, że teraz właśnie w kolejnym update'cie dołączy jakiś nowy zadymiarz do tego tria. Zmieniam kolor na żółty i teraz musimy wybrać takie neutralne, czyli ani że jakoś lubię, ani że nie, nie lubię. Wiecie, o co chodzi. E, no to takie totalnie dla mnie obojętne trio. Chyba Arcade trio, no nic mi ono nie przeszkadza, nie? Mamy tutaj, jak widzicie, Rico, mamy Brocka i mamy ośmiobita, takie neutralne. Na pomarańczowo muszę zaznaczyć trio, którego nie lubię. Wiecie co? Chyba będzie to Stunt Show, czyli Janet, Bonnie i właśnie Stu. Mimo że samym Stu na przykład lubię pykać, pozostałymi zadymiarzami już nie, aczkolwiek sam też wystrój i wygląd po prostu tego tria mi nie siedzi. I na czerwono trio, które hejtuję, którego najbardziej nie lubię. Wybaczcie, ale trio kosmiczne to jest takie, za którym nie przepadam. Jakoś te postacie mi nie siedzą, więc jeszcze tutaj zaznaczamy jako samo trio, takie najgorsze. Dajcie znać, jak wy byście wybrali. Następne pytanko, czy Polacy w końcu awansowali na Brawl Cup? E, otóż widzowie, no chodzi o specjalny turniej esportowy, który będzie już za niedługo i niestety chłopaki z Polski, czyli F U T Esports, Nowy, Gero i Miał nie awansowali na ten turniej. Tam będą same najlepsze drużyny wszystkich regionów, no i żeby tam się zakwalifikować, no to trzeba by było być w top dwa. Dwie pierwsze drużyny z naszego regionu, czyli S K Gaming i Humble tam awansowały, e, no a F U T Esports było na czwartym miejscu, więc troszkę niestety im brakło. W poprzednich finałach miesięcznych byliśmy blisko, gdybyśmy wygrali na Humble, no to później byśmy mieli finał i po jego zwycięstwie to my byśmy awansowali, no ale odpadliśmy w półfinale, szkoda. Lecz turniej ten będzie bardzo ciekawy, odbywać się będzie w maju, gdzie razem z Venim na pewno będziemy wam go komentować. Będą tam wszystkie najlepsze drużyny z całego świata, jak na przykład Zeta Division, jak Reject, no i kilka innych naprawdę mocnych ekip. Nagrody też będą mocne, wy też będziecie mogli zdobywać nagrody, więc zapowiada się ciekawie. Słyszałeś o zmianach u Mortisa i Greya? Generalnie czytałem tą całą notkę wydania, więc właśnie z niej się dowiedziałem, że takie zmiany są, ale wcześniej to nie wiedziałem. Zobaczcie, jak zjedziemy sobie prawie na sam dół i mamy tutaj zmiany w balansie, no to informują nas, że Moe dostał zmianę, że Oli, ale to wiedziałem, to było oczywiste, ale patrzcie, Gray, celownik gadżetu Laska przechodzi teraz przez ściany. Wiedzieliście o tym, że został zmieniony ten gadżet? Oprócz tego zmiana jest też u Mortisa. Szarża i sprint na zerowy dystans. Mortis może wbiegać prosto w ściany, jakby wcześniej nie umiał, a Candy zadawać obrażenia bez przemieszczania się. I jeszcze do Franka. Odporność na kontrolę nad tłumem działa teraz na więcej efektów, ogłuszeń, zamrożenie, uziemienie. Więc też się tego niedawno dowiedziałem, ale słyszałem o tym. A w tym odcinku z Q and A to już na tyle. Piszcie kolejne ciekawe pytanka w komentarzach. Piona!